Siemanko widzowie, witam was tej pięknej soboty. Dzisiaj przygotowujemy właśnie pracę na sezon. Wymieniam brakujące ząbki, jak widać. Moja mama w tle naprawia prawą oponę. Tutaj, no ja robię ząbki. No i ściągnąłem sobie tutaj tą obejmę. Widzę, że zaraz do tego sprężarkę w tle słyszycie. Bo będę jeszcze tutaj zaraz ją dmuchać, bo to wszystko no brudne i przed zimą tego po prostu nie umyliśmy. Widziałem, że taki syf się zbiera, więc żeby to ładnie zadbać, no to zaraz wezmę sprężarkę i będę dmuchał i wymieniał. Dzisiaj taki plan ogarnąć presę. Wydaje mi się, że to nie będzie krótka chwila ze względu na to, że jest tu dubania z tym i pierdolenia się, zwłaszcza, że jeszcze mój imbus pneumata wygląda tak lekko zjedzony jest i muszę poluzować sobie tym i dopiero potem tym, ale no ogarnę to, mam trochę zębów, więc może mi starczy, zobaczymy, czy też zębów starczy, żeby to zrobić. No i jeszcze dobrze byłoby nasmarować presę, no i zrobić zdjęcie całego zestawu John Deere'a z McHale'em i wstawić dzisiaj ogłoszenie na OLX-a, żeby już klienci zgłaszali, już pierwsi się klienci na kiszonkę zgłosili, bo mamy teraz 10 kwietnia, no w maju na pewno raczej ruszą już kiszonki, więc żeby to zrobić, zobaczcie, w jakim stanie też są noże, ale wydaje mi się, że ja ich dłużej nie używałem, więc są naprawdę w dobrym stanie, więc no to zobaczę sobie, jak tylko przyjadę John Deere'em i się podepniemy i zobaczymy, jak to sprawa wygląda. Dobra, lecimy dalej do roboty. Doszedłem do pewnych wniosków, z którymi chcę się z wami podzielić przy naprawie tej presy. No już melduję, że opona gotowa. Tylko jeszcze jej nie montuję, żeby móc tam od tyłu potem wchodzić za presę. Więc jeszcze się czeka, ale już jest zrobiona. Nętka naprawiona. A, i wracając do wniosków, które wyciągnąłem, to jest to, że wszystkie zamienne zęby, które mam, to tak. Tej może na długość są prawie idealne. O. Ale co z tego, jak mają węższe tu dzióbki i jak je zakładam i wykręcam, to one się nie dochodzą idealnie, tak jak o, ten, widać, tylko dochodzą tak o, się skręcają.
Przy dokręcaniu idzie tego utrzymać. I boję się, że po prostu jak założę te zęby, to będzie mi tutaj walić w, wiecie, brakuje mi teraz nazwy, ale wiecie, no to co teraz pokazuję. No więc doszedłem do wniosku, że te z kolei są też za krótkie, a o tych małych już w ogóle nie mówię, więc żadne zęby, które mam, mi nie pasują, więc wniosek wysnuł mi się taki, że muszę zamówić oryginały z Korbanka, a że dzisiaj sobota, to Korbanek niestety dzisiaj u nas tutaj filia nie pracuje, więc będę się zamówić w tygodniu, więc postanowiłem, że zdemontuję wszystkie rozwalone zęby. O, tu widać, jak zaznaczone na obrazku. Wyczyszczę podbierak, bo tak jak mówiłem wcześniej chyba, no trochę brudnawy jest, wyciągnę stąd jeszcze jakieś pozostałości siatki. No wyczyszczę go, no i układam tutaj i w przyszłym tygodniu, jak będę miał już cały komplet wszystkich zębów, bo jeszcze zaraz sobie policzę, ile muszę wziąć plus parę na zapas, to wtedy to dokończę, więc jeśli chodzi o prasę, to się teraz taka wstawka wstawi to be continued i widzimy się za tydzień, jeśli chodzi o prasę. Chwila nieuwagi, mamy kolejny sukces, czyli lekki porządek i czekamy w takim razie na części. Ja zabieram się za sprzątanie placu, pryskanie bruku, innych pierdół, żeby tu ogarnąć to, bo no ładnie już to wygląda, ale może być jeszcze ładniej. Wiadomo, o co chodzi. I bym zapomniał, chciałem nasmarować prasę, ale oczywiście gdzie jest smarownica? Zostawiona na warsztacie, więc też już dopiero jak będę robił zęby, to będę robił smarowanie przed sezonem, żeby ją na świeżo przesmarować. Widzowie, powiem wam tak, ciężki dzień się zapowiada, bo ojciec do mnie dzisiaj przyjechał, niszczyciel dobrej zabawy. Myślałem, że na dziś to już koniec z naprawami maszyn, ale tatuś mnie zaskoczył i dał mi kolejne zadanka. Tak, tutaj jak domyślacie się, w John Deere jest taka osłona i powinna być. Ale ojciec wziął ciągnik na 2 dni i Amfa Fatima było i nie ma. Znikło. On nie wie, gdzie to jest. No ja muszę kupić teraz. Standardowo. Ale to nie koniec dobrych wieści. Bo przyszedł do mnie i mówi: otwieraj pres, rozbieraj. Jak już dłubiesz i jedziesz kupić części, to ci jeszcze coś pokażę. No, naciągnij ten łańcuch. To naciągnąłem, jest git. No ale tego naciągnąłem, już nie jest git, więc muszę skracać, ale oczywiście nie mam pół złączek, więc muszę pojechać do Agroma, że już jest 12, więc już do Agromy nie pojadę, więc dopiero w przyszłym tygodniu. Więc skrócić łańcuch i zobaczyć, czy będzie git. Jeśli będzie git, no to zostawić, jeśli będzie tutaj nadal za duży luz, No to wtedy pojechać po nowy łańcuch. Z drugiej strony to samo. Tylko tutaj muszę podczepić właśnie pod to, podjechałem też John Deere'em, że po drodze szczepię John Deere'a, żeby podnieść tutaj podbieracz i zobaczyć, w jakim stanie jest ten łańcuch. Oczywiście to nie koniec dobrych wiadomości, bo kazał mi sprawdzić w instrukcji, tylko muszę instrukcję znaleźć, jak tutaj jest z napinaniem tego łańcucha i że jeśli łańcuch nie jest nie napnę i będzie nadal luz tam na dole przy trybie, to mam kupić nowy łańcuch, więc no taki kurwa solidny, to są wzmacniane łańcuchy, to presa McHale'a, więc to tanie zabawki nie będą. Ale najbardziej czym mnie rozjebał, będzie chujowe światło, więc przepraszam was za to, ale no majstersztyk. No, rozjebał mi się czujnik i założyłem drugi, ale za bardzo go skręciłem, więc go zgniotło. Ale że presa tak piszczała i nie dało się robić, to zrobiłem obejście i założyłem jakiś inny czujnik, który nie pasował, ale przynajmniej presa przestała <laughs> piszczeć, więc jak już jedziesz po oryginalne części, chodziło mu o zęby, tamto, to jak jedziesz po oryginalne części, to weź kup z dwa takie czujniki i jednego zostaw do skrzynki na później. A tutaj zamów tego, zamontuj już tego poprawnego. No popsuł, pogubił, a standardowo naprawić muszę ja, no nie? Nic nadzwyczajnie nowego. No jeszcze muszę posprawdzać w czym? W instrukcji, jak się napina te łańcuchy, ale widzę, że ten jest git. No ten jest miękki trochę, ale no on ma taki dosyć miękki napinacz, więc no może tak być, może to tak musi być. Ten też jest w miarę git. No więc jeszcze posprawdzać to. I jeszcze jedna rzecz, którą miałem zrobić i to było... I widzicie, już zapomniałem. A, no jeszcze... A, kosiarka. No właśnie. No ojciec też jest agent. Bo w sezonie, no to przeważnie on kosi John Deere'em z zestawem SaMASZ-ów. No i to on wszystko psuje w nich. Przeważnie. I znowu, no, to albo weź zawieź, kup nową plandekę, bo to jest, jak widzicie, ładnie przerwana. Jest przerwana plandeczka, więc albo ją utnij, albo kup nową, albo napraw, więc standardowo no muszę ja zapłacić, zawiozę ją do sklejenia. Znaczy pojadę całą kosiarką, bo nie chcę mi się odpinać, rozbierać całej kosiarki, żeby zawieźć plandekę.
Zapakuję tą kosiarkę. No ale no, to jeszcze tak. Podchodzi do mnie, mówię, to jak już zakleisz tamto, to tak. Tutaj olej, tutaj olej, tam olej. No jeszcze nasmaruj standardowo. Więc znowu jeszcze kolejny olej. Jak to za to płaci? No of course, of sure, ja. Więc jestem niezmiernie szczęśliwy z kolejnych kosztów i kolejnych zadań do wykonania. Masakria. O, jeszcze się urwał przewód od tawotnicy. Ciekawe, gdzie był. Widzicie? Trzeba będzie go zlokalizować i przykręcić. A miało być szybko, miło i przyjemnie. A wyszło jak zawsze. Dobra, idę szukać instrukcji do presy i... A, sobie mam noże. Chciałem wymienić noże, a ja mam tutaj nowe nożyki. Dobra, nieważne. To idę po instrukcję i patrzę, jak się napina łańcuchy i które łańcuchy będzie trzeba wymienić. I te, co są B, trzeba zdemontować. Dobra, lecimy z robotą. Już jest 12 jeszcze, nic nie zrobione. Mam rozkminę, bo tu, no tu jest no, taki naprawdę niewielki luz. Tam na dole też. I każę, żeby to naciągnąć po prostu, no dosyć sporo, no jak ja to naciągnę, to się wkurwa sztywny ten łańcuch, no ale no, skoro instrukcja każe, no to chyba trzeba tak zrobić. Ojciec za wyciągnięcie mi tego gówna czujnika, co go zmiażdżył tutaj i zrobił to obejście. Powinien mi szkodliwe zapłacić, bo godzinę się z tym męczyłem, żeby to gówno pierdolone odkręcić. Masakra. Dobra widzowie, wiecie co, ja tak kończę tego vloga na dzisiaj, nie będzie przerwa na dwie części, po prostu kolejny vlog będzie, jak już będę miał części. I tak jak mówiłem, tutaj łańcuszek jest już naciągnięty. Tu coś jeszcze, nie, tu nic więcej nie naciągałem, tu jest łańcuszek naciągnięty. Wyciągnąłem ten nieszczęsny, pierdolony czujnik. Zdemontowałem sobie wszystkie połamane zęby, potrzebuję 21, ale wezmę sobie z 30, żeby mieć już na sezon, jakby mi się jakieś urwały. Potrzebuję... Tutaj już łańcuch rozpiąłem, zabrałem do domu, ale złączki połówki potrzebuję, złączki i połówki potrzebuję, żeby tutaj zrobić. Tawot do szprycy, nową tą tubkę włożyć. Potrzebuję też tawotnicę z firmy sobie przywieźć, żeby posmarować cały układ, chociaż przed chwilą smarowałem, ale lepiej dolać. Na pewno jeszcze olej, bo nie wiem czy mam, żeby dolać do smarowania.
No i zęby, łańcuchy ponaciągane, nasmarować i ustalić jeszcze, gdzie ten wąż, ale jeszcze nie wiem, gdzie on idzie i którędy, no ale to jeszcze ustalę. Posiądę do instrukcji się wieczorem i to ustalę, więc kończymy tego vloga, a ja się z wami brudnymi łapami żegnam. Trzymajcie się, cześć.